Witam na trzy dwa jeden Crypto. Dzisiaj porozmawiamy o Bitcoinie, ważnej strukturze srebra, trochę o złocie, a także o paru perełkach krypto i jak mogą się one zachować oraz jak, tak jak w poprzednich wiadomościach mówiłem, teraz każdy pchany jest na giełdę i czym to grozi. Jeżeli myślisz, że to Ciebie interesuje, zapraszam na odcinek. Cześć, witam i zaczynamy. Więc na początku, jak zawsze, nasz ukochany B T C. Jak widzimy tutaj na tygodniówce, Bitcoin przeszedł tą dwudziestkę jedynkę E M A, średnio kroczącą, i w tej chwili każdy mówi, że będzie moon, ale zanim tak będzie, chciałbym Wam coś pokazać. Tutaj sobie wyrysujemy nasze parametry, przejdziemy sobie na dniówkę troszeczkę, więc tutaj ja może to zniosę po prostu. O, tak to właśnie miało być. I teraz tak, e, tutaj mówiłem, że tutaj właśnie będzie ten opór, który jest, e, związany, zaraz tutaj pokażemy go, e, związany jest z wolumenem transakcyjnym, znaczy ta dziura, która jest z, z, z transakcyjnym wolumenem. No i tutaj w tym takim momencie Bitcoin nie przeszedł tego tutaj oporu, ale jak widzicie, wyłamał się, e, z tych ważnych poziomów tutaj. O, ja tutaj może już to powyłączam te fiubździu. I teraz było duże wyłamanie na dużym wolumenie i teraz jest sprzedaż. Jak wejdziemy sobie na piątkę, to widzicie, tu narysowałem taki właśnie, e, trójkąt, e, i właściwie taką podstawę. To jest, e, taki bardzo wzrostowy, wzrostowa figura, gdyż po prostu on się wyłamuje do góry, jednak tutaj widzicie, wyłamał się do dołu, więc jest silne parcie na kumulację. I w tej chwili myślę, że Bitcoin bardziej pójdzie w tym kierunku, a następnie jak już uzbiera siły, skondensuje się, pójdzie do góry. O, pójdzie do góry i wybije się do tego, e, poziomu. Dlaczego tak sądzę?
Z tego, co widzę tutaj na, na cenie, e, to już mamy wyczerpanie tego ruchu, jednak jeżeli spojrzymy sobie na tygodniówce, on nadal jest wzrostowy. To możemy sobie przełączyć, widzicie? Cykl dopiero się rozpoczął. R S I jest bardzo oziębiony, więc ma dużo, dużo, dużo do wejścia. Zobaczcie, tutaj jak w czasie wzrostu jest cały czas na oversold, czyli na wyprzedaży, nie? Znaczy na przekupionym stanowisku, a teraz jest bardzo, ma duży poziom. Dodatkowo e, Chop Index pokazuje, że jest e, dużo konsolidacji, to jest cała duża konsolidacja w tej chwili, że jest bardzo, bardzo dużo. Jednak na, tygodniu, na dniówce widzimy, że już cykl osiągnął apogeum, R S I jest już bardzo wysoko, tu po każdym punkcie zaczyna spadać, więc jest wy-, wyczerpany właśnie ten, ten, ten moment obrotowy i dlatego potrzebujemy trochę takiej jakby, e, tak jak sprężyna, że się po prostu nakręca, nakręca, nakręca i pum, pójdzie do góry. Więc to właśnie mi się wydaje. Jak widzicie, spójrzcie, ten ruch tutaj nastąpi nawet <laughs> wcześniej. Spójrzcie, jak wysoko jest chop index na pięciogodzinnej, więc potrzebujemy tylko, nawet nie potrzebujemy, prawdopodobnie duży ruch nastąpi już w przeciągu najbliższych, nie wiem, pięciu godzin do czterech godzin, może trzech. Jedynie co, to nie będzie taki super ogromny ruch, może to być taki fake out, że pójdzie do góry i wypadnie, gdyż tutaj już jest bardzo, bardzo mało energii, ale zachowując ten trend wzrostowy na tygodniówce, widać właśnie, więc price action mówi nam, czyli tutaj ułożenie tych świec, mówi nam o konsolidacji, o tutaj, widzicie? Więc czekamy teraz tylko na potwierdzenie z, na przykład z jakichś tutaj współczynników i to nam właśnie mówi, że coś takiego będzie, więc spróbuję szybko bardzo wpuścić ten film jeszcze przed tym wybuchem i zobaczymy. Srebro, bardzo szybko dzisiaj. Srebro, jesteśmy tutaj właśnie w tym naszym, ja to tylko przełączę, tak? Tak to mniej więcej wygląda, taka konsolidacja. Jesteśmy tutaj w naszym tym e, malutkim takim e, tym wzrostowym e, tunelu i czekam bardzo, co stanie się, jak dotkniemy tej dolnej tutaj, e, dolnego oporu, jak widzicie, supportu. Jak widzicie, ten kanał tutaj daje nam jakby ruch wzrostowy cały czas, więc e, istnieje prawdopodobieństwo większe, że jeżeli zacznie być ruch i, i przejdziemy ten poziom tutaj osiemnaście zero trzydzieści siedem, jeżeli go przebijemy, go tutaj zaznaczę, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że złoty, że srebro pójdzie właśnie do góry i dotknie tej tutaj e, tej tutaj e, górnej granicy tego właśnie kanału, gdyż widzicie tutaj ta piątka mi się tylko nie podoba, bo już jest cykl osiągnięty na apogeum, ale R S I jest nisko, więc to nie znaczy, energia jest bardzo wysoko. Więc co bym chciał, to tutaj właśnie wyprofilowanie się tego, tej jedynki yy, i jak widzimy, jest cały, cały czas cykl wzrostowy i na dniówce też bardzo dobrze to wygląda, więc być może będzie takie wybicie, spotkamy się tutaj i z powrotem e, polecimy właśnie do góry, więc jest bardzo obiecująco to wygląda. Wszystko zależy od tego, czy nie przebijemy tego dolnego supportu. Złoto. Złoto w tej chwili na tygodniówce jest już w takiej fazie wyczerpania troszeczkę. Mamy też cykl tutaj już do góry. R S I troszeczkę już ochłonęło, ale jest w takim trybie spadkowym. Na dniówce też nie za bardzo to wygląda, więc wydaje mi się, że będzie taka bardziej konsolidacja, co tam na piątce. E, tak, energia nam rośnie, więc e, jak widzimy, złoto wpadło w taki bardziej, e, no tutaj widzimy jakby taki double bottom, nawet podwójne dno, tak jak sobie to wyrysujemy w tym miejscu i tutaj jakby kroczymy po tej właśnie tutaj granicy, ale nie jestem pewien, czy, czy jest tutaj, a zaraz to wykasujemy, czy, czy, jest, czy jesteśmy gotowi na takie tutaj przełamanie. Wydaje mi się, że jeszcze, widzicie, tutaj jest właśnie jest, czekam, czy czekam właśnie, to może to wyłączę na chwilkę, czekam na takie, na taki ruch. Co tutaj się stanie? Jeżeli to spadnie niżej i przebije ten dolny punkt tutaj, ja może tutaj zaznaczę tak, no to bardziej będzie kolejny ruch spadkowy i musimy zaobserwować tutaj właśnie, e, mamy pierwszą tą, to jest troszeczkę e, wyższe, tutaj to jest niższe, więc mamy trend spadkowy tutaj na, na pięciogodzinówce. I teraz wszystko zależy od tego, czy polecimy tu, czy po prostu polecimy do góry i przebijemy to. Jak tak, to wyłamujemy się z tego trendu. Prawdopodobnie cykl wtedy nam spadnie tutaj i będziemy bardzo gotowi na jakiś wzrost. Więc na razie jakieś pięć, dziesięć do piętnastu godzin <laughs> myślę, że srebro, złoto będzie się konsolidowało, więc nie warto tutaj tradować w tej chwili na, na tym właśnie momencie.
Być może dotkniemy nawet tego oporu, co by było bardzo zdrowe, gdyż na tych większych osiach czasu wszystko by nam by się podładowało i utworzylibyśmy ładny taki e, spadkowy kanał, który, który często te siedemdziesiąt procent e, skutkuje tym, że się po prostu wyłamuje ku górze, czyli jakbyśmy coś takiego mieli i cena by się tak po prostu odbijała tutaj, to bardzo y, prawdopodobne jest, że wtedy mielibyśmy bardzo duże e, wyłamanie, bo ten ruch by się skonsolidował tutaj po prostu na tym. Także tak to wygląda. Okay. Tutaj obserwuję takie dwie monetki. Lend. Okay, jak sobie zobaczymy Lenda na e, tygodniówce, mamy tutaj tak jakby filiżankę kawy, cup and handle, i on jakby teraz ją testuje. I co mi się tutaj podoba, to to, że już energia rośnie na tygodniówce, z tym, że Lend, ok, zobaczcie, ze stu dziewiętnastu popłynął e, na trzysta czterdzieści, czyli praktycznie trzy razy. Więc w tej chwili ta tygodniówka zbiera moc, dniówka jest już całkiem nieźle, R S I się konsoliduje, cykle się tutaj zbierają. E, zobaczcie, tutaj to mi się tylko nie podoba to, co teraz właśnie będzie, ale widzę, że jest tak jakby e, świeca w ciąży, harami candle tak zwana, to jest e, zmieniająca trend przy oporze i jesteśmy przy oporze. I w tej chwili, e, jeżeli Lend ładuje się, to zobaczcie, jakie skoki ma Lend. Patrzcie. Od takiej, pod, tak jak tutaj na przykład, od podstawy, bum, dwadzieścia procent. Jak ktoś poczekał, trzydzieści procent. Jak ktoś poczekał, pięćdziesiąt procent. Ok? I kolejny ruch. Tutaj niby od podstawy, bum. I mamy ile? dwadzieścia pięć procent. Więc być może znowu będzie coś takiego. Em, tutaj widziałem, że jedni mówią, że to jest double top, ale nie wygląda mi to na double top, podwójne, podwójna góra, czyli taki po prostu odbijający się, e, e, odbijającą się formację, że coś spadnie, tylko może to jest właśnie double bottom, widzicie? Tu jest pierwsze dno i to jest drugie dno i później mamy ten punkt wzrostowy, tak jakby do tego oporu, i on by się łączył razem z tym wyłamaniem. Jeżeli się wyłamie, patrzcie, jeżeli się wyłamie ten lend, to stajemy tutaj na granicy, e, zaraz, momencik, stajemy tutaj na granicy, zaraz sobie jakiś target tutaj wyznaczymy. Gdzie jest ten kolor? Proszę bardzo, stajemy tutaj na granicy mniej więcej tyle. To przełączę na większą oś czasu. I, oj, i wyłączę ten. O. O. Czyli na czterysta dwanaście, czyli mamy możliwość zarobienia ponad sto procent. Ok? Więc obserwujcie Lend. Kolejny to Link. Z tym, że Link tutaj jest na takim dziwnym trybie. Tygodniówka wygląda bardzo dobrze. Jak widzicie, podobny do srebra jest taki układ tutaj. E, niestety ten układ charakteryzuje się większą możliwością spadku do dołu, ale jak widzicie, był pierwszy touch, drugi touch i ten trzeci touch tutaj, to dotknięcie, e, nie wyłamało go do dołu, więc e, według różnych takich jakby studies i tam różnych prac istnieje właśnie duże prawdopodobieństwo wyłamania się do góry. Ok? I w tej chwili mamy tutaj taką konsolidację i jeżeli przebijemy ten punkt dwa tysiące dziewięćset, wydaje mi się, że link będzie bardzo obiecujący, więc czekam tylko na tą godzinówkę, która tutaj się wyprostuje i prawdopodobnie będziemy mieć e, w, w tutaj e, wyłamanie. Jednak tutaj proszę zobaczyć, że na tej, na tej, na tej godzinówce, jak ona spada, może być coś takiego. Co mówi, co ona to mówi? Double bottom. I wtedy lecimy do góry, ok? Więc obserwujcie też e, link. E, także tutaj. Jeszcze tylko na koniec dla wszystkich e, Ripple Army, czyli Armii Ripple'a, X R P, e, pokażę Wam, że to jeszcze nie koniec. Ripple jeszcze nie powiedział e, do widzenia. Zobaczcie, tutaj jest, e, to jest bardzo dobra formacja właśnie. Teraz ją dopiero zobaczyłem. Spójrzcie, to jest, to jest bardzo, bardzo dobra formacja. Spójrzcie, jesteśmy w tym takim opadającym kanale, widzicie? Tu opadaliśmy, opadaliśmy, tutaj zebraliśmy się i zaczyna się wyprostowywać coś, ale nie za długo. Jednak spójrzcie na cykle, ok? Są bardzo u dołu, więc mają dużo miejsca na górę. Jednak energia tego ruchu już jest wyczerpana, ale spójrzcie na to, co się tutaj będzie działo. Jak zwykle nie mamy tutaj dobranego tego. O, teraz spójrzcie. Wyłamaliśmy się z tej tutaj, z tego, w, tego resistance, z tej, z tej bariery naszej tutaj, z tego oporu i w tej chwili jesteśmy w tym miejscu. O, widzicie? W tym miejscu. I co nam to daje? Tak jak w poprzednich yy, analizach, jest to naciąganie tej sprężyny. A co, jak jest naciąganie sprężyny? Dokładnie, to idzie do góry, więc yy, ruch cenowy potwierdza nam to, co mówią nam tutaj właśnie te indykatory. R S I trochę ochłapnie, to też ochłapnie i to spowoduje, że właśnie e, Chop Index będzie wtedy wskaże, że nie było ruchu dużo liniowego, więc jakby uzbierał się na kolejny ruch. I wtedy mamy bardzo dobry punkt, że gdzieś to chcę iść. Sądząc po tym, jaki support łapie tutaj e, X R P, ok, to możemy dojść do tego momentu. Proszę obserwować tutaj, o, w tym miejscu i ten punkt tutaj może być właśnie wyłamaniem X R P do góry. Target tego ruchu to mniej więcej czterdzieści osiem centów. Zaznaczmy je tutaj, proszę bardzo. czterdzieści osiem centów. E, price label. Proszę bardzo. To dam na, na Telegram. Także, także to tak właśnie wygląda. Jeszcze na koniec tutaj właśnie jeden z e, ze słuchaczy poprosił mnie, żebym e, powiedział coś o Columbus Poland. Ja odpowiedziałem na komentarzu, jednak tutaj patrzyłem się dzisiaj jeszcze na to i powiem tak, że jest ogromny potencjał na tygodniówce. E, już nieźle, niezły jest ruch paraboliczny tutaj. Niestety na investing kropka com nie mam za bardzo dużo tych toolów do rysowania. Zaraz, zaraz tutaj spróbujemy coś ogarnąć. Jest tutaj jakiś paraboliczny, kątowy. E, nie widzę za bardzo tych, tych narzędzi do rysowania. Jest, jest curve, czyli jest krzywa zakrzywienia. Proszę bardzo. O, krzywa zakrzywienia. Proszę bardzo. Jest, widzicie, jaki piękny jest ruch paraboliczny? Już jest niekontrolowany, więc myślę, że jeszcze jedna świeca, tygodniówka, wepsnie się na samą górę, a potem będzie bardzo, bardzo duży retest do dołu. Okay? Teraz, zanim jednak to nastąpi, przygotujcie się, że może być mały spadek, gdyż mamy tutaj już wyczerpanie ruchu, ok? Ale ten spadek będzie, ten spadek będzie na poziomie, e, podejrzewam, znowu nie mam tutaj tych moich narzędzi, sekundeczka, e, price, e, zaraz, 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 o jest. Ten ruch może być do poziomu, do poziomu o tego tutaj właśnie, czyli dziewiętnaście. Jeżeli coś spadnie do dziewiętnastu, nie panikowałbym zbytnio, gdyż właśnie to spowoduje duże naładowanie się tutaj tej energii na ruch, żeby trzymać właśnie ten tygodniowy, więc to może być bardzo szybki ruch, nawet możemy spaść, nie wiem, do trzydziestu ośmiu, czyli dwadzieścia mniej więcej w tym miejscu. E, także e, uważam, że jeszcze, jeszcze nie skończył się potencjał tego, to jest ładny ruch paraboliczny, może nawet dojść do trzydziestu, e, to jest chyba dolarów, tak tutaj, więc no, no e, obserwować to. Widzicie, R S I za każdym razem cofała się, jak było tutaj na poziomie dziewięćdziesięciu, w tej chwili jest osiemdziesiąt, więc mamy jeszcze potencjał na jeden, podejrzewam, skok. I tutaj e, wiadomości, ok. Inflacja uderza po kieszeni, nieliczni znaleźli receptę na ochronę oszczędności. No i tutaj jest podane, jak na przykład obligacje Skarbu Państwa i jak widzicie, tak jak powiedziałem, to już od pod koniec grudnia, teraz będą bardzo ogromna ilość wiadomości na temat tego, jak ludzi wepchać w paszczę giełdy. Jeżeli oglądacie też kanał Veto, tam Wapniaka, to są tam właśnie te relacje z tych różnych targów i tych spotkań i każdy teraz tam mówi, żeby inwestować w dywidendy, tutaj inwestycje. Jest tylko jedna rzecz, której właśnie, e, o której nie mówią normalnym ludziom. Otóż ludzie, którzy zawsze trzymali pieniądze w banku, że tam jest niby bezpiecznie i ten, E, nie jest to dla nich zdrowe, żeby przejść na giełdę, ponieważ jeżeli trzymamy pieniądze w banku, mamy do nich dostęp, czyli tak zwaną liquidity, płynność. Jest coś nam potrzeba, to je bierzemy. Natomiast na giełdzie istnieje takie coś, że nie, że włożymy sobie na przykład w spółkę dywidendową, tylko istnieje ryzyko, że te pieniądze stracimy. W banku mamy mały procent, ale prawdopodobieństwo stracenia tych pieniędzy jest małe, jednak na giełdzie mamy większy procent, prawdopodobieństwo jest o wiele większe, więc już trzeba coś o tym wiedzieć, żeby w coś zainwestować. Tym bardziej, że nikt tam nie wepchał całych swoich oszczędności, a cały ten ruch właśnie tutaj giełdowy, nagonka ta, chce, żeby ludzie wyciągnęli tą kasę z banku i włożyli ją, czyli żeby była pożywka na rynek giełdowy, więc może być duża pompa na polskim rynku giełdy, jednak ta pompa paraboliczna, jeżeli ustawi nam się na przykład WIG dwadzieścia w paraboliczny sposób, no to w, już wtedy wiem, co trzeba robić, żeby się nie utopić przy spadku. Także jeżeli macie jakieś pomysły na temat, jakie polskie spółki mógłbym przeanalizować technicznie, na investing kropka com jest ich parę, parę jest na TradingView, więc to są moje właśnie wykresy, z których korzystam. Możemy je przeanalizować, tylko po prostu podajcie mi nazwy, najlepiej jakbyście podali tickery. Ticker to jest na przykład C L C, to jest właśnie ticker, czyli tak zwana skrócona nazwa tego. I wtedy mogę Wam, nie wiem, podawać, co mówi w tej chwili wykres, jeżeli inwestujecie, jeżeli tradujecie lub jeżeli coś Wam może pomóc w tym momencie. Także dziękuję wszystkim za uwagę, zostawcie lajka, podajcie komentarz, najlepiej poszerujcie w ten wideo i widzimy się przy następnej okazji.